Czoło jest okolicą, w którą podajemy kwas hialuronowy dopiero od kilku lat. Jeżeli spojrzymy sobie na czoło człowieka w średnim wieku od profilu, zauważymy, że jest ono proste, natomiast profil czoła u młodej osoby jest lekko wypukły. To daje charakterystyczny wygląd młodości. Podając kwas hialuronowy w czoło, odtwarzamy lekką wypukłość, pożądaną wypukłość czoła i nadajemy czołu młodzieńczy wygląd, a także oddziałujemy na brwi, unosząc je i uzyskując pożądany kształt. Kwas hialuronowy podawany w czoło utrzymuje się dosyć długo, nawet trzy cztery lata. Zabieg podawania kwasu hialuronowego w czoło jest nieznacznie bolesny, a pozostawia tylko rzadko drobne krwiaki. Należy pamiętać, że nie każdy preparat kwasu hialuronowego nadaje się do podania w okolice czoła. Najlepiej używać do tego tylko preparatów zarejestrowanych jako preparaty medyczne. Sam zabieg trwa około dwudziestu do trzydziestu minut. Efekty ostateczne widoczne są po około miesiącu od zabiegu. Natomiast należy uprzedzić pacjenta, że przez około miesiąc po zabiegu mogą występować nierówności na czole, które związane są z budową anatomiczną struktur podskórnych czoła, co powoduje powolne rozkładanie się i, i zajmowanie miejsca przez podawany materiał i w trakcie tego rozkładania się materiału widać pewne nierówności, które utrzymują się nawet miesiąc. Koszt takiego zabiegu to około tysiąc pięćset złotych. Aby uzyskać jeszcze lepszy efekt, można uzupełnić ten zabieg dodatkowo podaniem toksyny botulinowej w czoło i okolice oczu.